Hamilton wygrywa dzięki kolejnemu błędowi Vettela. Decyzja sędziów nie jest skandalem. W tych słowach nieco zaskakujących wczoraj włoska La Gazzetta w swoim internetowym wydaniu podsumowała wydarzenia niedzielnego wyścigu. Dzisiaj ta retoryka idzie już nieco bardziej w kierunku skandalu, kontrowersji, natomiast nikt, nawet włoscy dziennikarze, nie mają wątpliwości, że nie byłoby tego całego zamieszania, gdyby nie kolejny błąd Sebastiana Vettela, błąd popełniony pod presją. To już widzieliśmy w przeszłości, to zdarzyło się ponownie. A jak wygląda kwestia kary? Tutaj zdania są bardzo podzielone, ale o tym wszystkim porozmawiamy sobie już za chwilę, więc tradycyjnie pozostańcie przy odbiornikach. Jest poniedziałek, dziesiątego czerwca, Daniel Biały, Echa Padoku. Kolejny raz Mercedes wygrywa wyścig, ale najwięcej mówi się i będzie się pewnie mówiło w najbliższych dniach o Ferrari. O Ferrari, które było w ten weekend bardzo, bardzo szybkie, jeżeli chodzi o te proste odcinki. To był tor, który leżał ewidentnie Ferrari. Jeżeli widzieliście porównanie tych okrążeń kwalifikacyjnych Sebastiana Vettela i Lewisa Hamiltona, to zawsze, kiedy kierowcy wjeżdżali na ten bardziej prosty odcinek toru, ten czerwony samochodzik wędrował mocno do góry. Sebastian Vettel miał dużą przewagę, jeżeli chodzi o tempo na prostych odcinkach. Lewis nadrabiał w zakrętach. No i tego tempa wystarczyło zarówno na kwalifikacje, jak i wystarczyło na wyścig. Przy tak krótkiej, prostej startowej jedyną szansą dla Lewisa Hamiltona na pokonanie w ten weekend Sebastiana Vettela, czy w tą niedzielę Sebastiana Vettela, była strategia i liczenie na to, że Sebastian Vettel straci nieco, jeżeli chodzi o opony. Te opony już w piątek w samochodzie Ferrari wykazywały tendencję do dużego zużycia, więc Lewis Hamilton miał za zadanie, jeżeli nie uda się wykonać jakiegoś ataku na starcie, jechać bardzo cierpliwie, czekać na błąd Sebastiana Vettela lub na moment, kiedy te opony przestaną dobrze dogadywać się z asfaltem. No i ta cierpliwość Lewisa Hamiltona została nagrodzona. Ta ciągła obecność w lusterkach Sebastiana Vettela sprawiła, że Sebastian na czterdziestym ósmym okrążeniu popełnił błąd, nieduży błąd, natomiast ten błąd miał ogromne konsekwencje. Wracając na tor, i tutaj możemy się zastanawiać, to jest w zasadzie clue tego dzisiejszego odcinka i tych rozważań, których pełno jest wszędzie. Wracając na tor, Sebastian Vettel celowo lub nie zostawił Lewisowi Hamiltonowi nieco mniej miejsca niż powinien i to było źródło wszystkich problemów, które ściągnął na siebie Sebastian Vettel, bo należy pamiętać, że żeby ograć Lewisa Hamiltona, żeby ograć Mercedesa, trzeba po prostu być bezbłędnym. To widzieliśmy już w przypadku chociażby tego wewnętrznego pojedynku między Bottasem a Hamiltonem. Bottas musi być bezbłędny, żeby być przed Hamiltonem. Tak samo Sebastian Vettel, mimo że dysponuje szybszym samochodem, w ten weekend dysponował szybszym samochodem, potrzebny był bezbłędny wyścig. To się niestety nie udało. Ten błąd miał ogromny wpływ na to, co wydarzyło się potem. A potem sędziowie dość szybko doszli do wniosku, że doszło do przekroczenia przepisów i przyznali Sebastianowi Vettelowi pięć sekund kary, jak również dwa punkty karne do superlicencji. No i teraz zdania są podzielone. Większość dziennikarzy, większość ekspertów, byłych kierowców jest zdania, że sędziowie nie powinni w tej sytuacji karać Sebastiana Vettela, bo ten, wracając na tor, starał się przede wszystkim utrzymać na torze. Dwa, nie doprowadził do kolizji z Lewisem Hamiltonem, a było bardzo, bardzo blisko. No, przejazd przez trawę, przejazd przez tarki, wybrudzone opony. Widzieliśmy, jak Sebastian Vettel mocno walczył z tym samochodem. Po tym wszystkim w zasadzie zastanawialiśmy się, czy ja się zastanawiam nad jedną rzeczą, czy Lewis Hamilton będzie matematycznie czekał do końca, utrzymywał tylko tą odpowiednią odległość od Sebastiana Vettela, czy zaatakuje i będzie chciał wygrać ten wyścig w taki właściwy sposób. On potem mówił, że nie tak chciałem wygrać ten wyścig. No ale tutaj rozsądek wziął górę. Lewis Hamilton też nie mógł zbyt dużo ryzykować. Wiemy, że były problemy z jego jednostką napędową przed startem wyścigu, wyciek z hydrauliki, dużo pracy mechaników, więc Lewis wiedział, że stawka jest ogromna, każdy błąd w tak trudnym weekendzie może się na nim zemścić. Spokojnie czekał na to, co będzie działo się dalej i dojechał do mety, mimo że był drugi, jako drugi przeciął linię mety, to on był zwycięzcą tego wyścigu. I teraz y, słowo na temat kary. A jeszcze dodam, że Lewis Hamilton w swoim samochodzie miał jakieś skoki mocy. On się mocno niepokoił tym, co się działo w samochodzie, więc to kolejny argument za tym, żeby nie atakować tak mocno Sebastiana. Widzieliśmy, ten dystans był bardzo rozsądny, dwie i pół sekundy to taki dystans, który chroni przed tym brudnym powietrzem, przed przegrzewaniem się jednostki napędowej, chroni też nieco bardziej opony, bo wjeżdżając nieco bliżej w ten dystans około dwóch sekund, to brudne powietrze zaczyna działać i to zadziałało w przypadku samochodu Sebastiana Vettela. On właśnie wjeżdżając w ten czwarty zakręt miał przed sobą samochód Toro Rosso. Ten samochód, będąc w dystansie mniejszym niż dwie sekundy, zaburzył nieco ten przepływ powietrza, docisk przedniej osi był mniejszy. Właśnie to mogło być jedną z przyczyn tego błędu popełnionego przez Sebastiana Vettela. Słuchajcie, no i teraz kwestia tej, tej kary. Wszyscy są podzieleni, wszyscy mają swoje zdanie na ten temat. Większość właśnie mówi, że nie powinno być kary. Z duchem sportu, z duchem rywalizacji wypadało puścić ten wyścig dalej. Tylko że tutaj jest ukryta pewna pułapka, bo jeżeli weźmiemy przepisy, one mówią wprost, jeżeli kierowca opuści tor i wraca na niego, musi zostawić szerokość samochodu. No i teraz czytając to tak literalnie, to czy doszło do tego manewru Sebastiana Vettela celowo, czy przypadkiem, że zostawił tego miejsca odrobinę mniej, tam dziesięć centymetrów, myślę, że zrobiłoby dużą różnicę, to przepisy o tym nic nie mówią. Nie zostawił, należy mu się kara. No, z duchem rywalizacji byłoby to po prostu puścić i tutaj pojawiają się nawiązania do choćby roku dwa tysiące szesnastego, sytuacja z Monako, gdzie Lewis Hamilton w podobny sposób potraktował Daniela Ricciardo. Ten materiał bardzo szybko wyciągnęła włoska telewizja Sky, no ale i tam kary nie było, ale dla równowagi dodam, że podczas Grand Prix Japonii Tu jest rok dwa tysiące osiemnasty, Verstappen wrócił na tor i zmusił Raikkonena do hamowania, tam był nawet kontakt. Przydzielono karę, zgadnijcie w jakiej wysokości, właśnie pięciu sekund. Tych różnych ocen podobnych sytuacji jest bardzo, bardzo wiele. Jeżeli my jako kibice dla dobra rywalizacji, dla dobra widowiska oczekujemy, że kierowcy wezmą pod uwagę, które jest okrążenie, kto ze sobą walczy, jaki to będzie miało wpływ na wynik rywalizacji, no to możemy takimi życzeniami doprowadzić do tego, że to ocenianie kierowców będzie jeszcze mniej konsekwentne, będziemy mieli różne decyzje w zależności od tego, kto jedzie, kto miał incydent, na jakim okrążeniu, jaki to miało wpływ, czy to była walka o podium, o punkty i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli domagamy się tego, żeby na stałe pojawił się panel sędziowski i on konsekwentnie sędziował przez cały sezon, to nie domagajmy się od sędziów tego, że będą interpretować regulamin w zależności od tego, komu można tą, czy komu grozi ta kara. Tutaj raczej kierowcy powinni oceniać to z punktu widzenia samego incydentu, nie powinni brać pod uwagi, pod uwagę nazwisk, nie powinni brać pod uwagę, o co idzie rywalizacja. Tak powinno być w idealnym świecie, bo jeżeli pójdziemy w drugą stronę, pozwolimy sędziom na taką interpretację, będziemy mieli taką sytuację jak chociażby w N B A, kiedy ci najlepsi zawodnicy mogą zrobić pięć kroków, a nie dwa i sędziowie tego nie zagwiżdżą. Natomiast kiedy dochodzi do meczu na szczycie, do rywalizacji choćby o mistrzostwo, no to wtedy sędziowie tych mniej znanych zawodników wygwizdują za każde tego typu przewinienie, natomiast inni zawodnicy mogą sobie na to pozwolić i tu kibice już kręcą nosem, mówią, no ale jak, przecież tak nie może być. Nie próbujmy zmuszać Liberty Media czy F I A do naciskania na sędziów, by oni puszczali takie sytuacje dla dobra widowiska, no bo znowu wchodzimy na bardzo cienki grunt, czym jest dobro widowiska, czyj to jest interes. Więc jeżeli weźmiemy przepisy tak literalnie, kara Sebastianowi Vettelowi się po prostu należała. Z drugiej strony, gdyby tej kary nie było, gdyby sędziowie puścili tą sytuację, myślę, że mielibyśmy mniejszą szkodę, mniej krzyku niż, niż jest to obecnie. Ja też chyba wolałbym zobaczyć ten wyścig rozstrzygnięty na torze, bo mam takie wrażenie, że Lewis Hamilton byłby w stanie poradzić sobie z Sebastianem Vettelem i wynik tego wyścigu byłby podobny. Nie odbyłoby się to wszystko przy tym tak zwanym zielonym stoliku. Ale Ferrari zapowiada protest i to jest moim zdaniem najlepsza rzecz, która się może wydarzyć, bo jeżeli wracam do tej celowości bądź nie, jeżeli sędziowie tak szybko podjęli te decyzje, nie potrzebowali rozmawiać z kierowcami, często decyzja jest podejmowana dopiero po wyścigu, po wysłuchaniu kierowców, to musieli znaleźć, mam nadzieję, jeżeli podjęli tak trudną decyzję, musieli znaleźć element, który wskazuje na to, że Sebastian Vettel celowo zamknął Lewisa Hamiltona, przy, przytulił go do tej bandy, zmusił do hamowania, do wycofania się z tej sytuacji. No i tutaj pojawiają się takie informacje, że to właśnie ten drugi manewr kierownicą, lekki manewr kierownicą był tym, który przekonał sędziów, że to była celowa robota, czyli sędziowie przyjęli, że po tym pierwszym manewrze, pierwszej kontrze po powrocie na tor Sebastian Vettel odzyskał kontrolę nad samochodem, a dopiero ten drugi manewr to był ten, który zadecydował o tym, że nałożono na niego tą karę. Dlaczego mówię, że bardzo bym się cieszył z tego, gdyby Ferrari zdecydowało się złożyć protest? Tego protestu nie ma. Zespół tuż po wyścigu złożył taką wstępną, taki wstępny formularz, poinformował F I A, że zamierza oprotestować tą decyzję, wyniki tego wyścigu i ma dziewięćdziesiąt sześć godzin na to, żeby złożyć pełną dokumentację. Zobaczymy, czy Ferrari to zrobi, bo wielokrotnie było tak, że zespoły składały tą dokumentację, a potem ją wycofywały, przemyślały sprawę, stwierdziły, że nie ma tak na, na, na dobrą sprawę dowodów, podstaw na to, żeby dostarczając je sędziom, zmusić ich do zmiany decyzji podjętej w czasie wyścigu. Zobaczymy, co Ferrari zrobi, ale ważne jest to, że Ferrari bardzo szybko wzięło w obronę swojego kierowcę. Ferrari stanęło mocno ze Sebastianem Vettelem i to nie był jedyny moment w trakcie tego niedzielnego wyścigu, kiedy Ferrari chroniło swojego, swojego lidera. Druga sytuacja to sytuacja z Charlesem Leclerciem. Ferrari nie powiedziało mu o karze, jaką otrzymał Sebastian Vettel. Charles dowiedział się o tej karze dopiero po zakończeniu wyścigu, no bo gdyby wiedział o niej wcześniej, pewnie byłby w stanie zamknąć ten dystans. sześć, tam było sześć z kawałkiem. Myślę, że spokojnie, przyspieszając tempa, tego tempa w samochodzie było na tyle, żeby zamknąć ten dystans do Sebastiana poniżej pięciu sekund. No i wtedy on stanąłby na drugim stopniu podium. To podium wyglądałoby zupełnie inaczej. No tutaj Ferrari mocno chroni Sebastiana. Sebastian nadal jest liderem, bo tych błędów, jak tak policzymy, chyba Charles popełnił więcej w tym sezonie. On ostatnio w jednym z wywiadów powiedział, że po Grand Prix Hiszpanii odczuł, że zespół zobaczył jego talent i zespół chce iść za nim. Natomiast to się, to się zmienia w zależności od wyścigu, w zależności od przebiegu weekendu wyścigowego. Zastanawiam się również, jak dyrekcja wyścigu podejdzie do zachowania Sebastiana Vettela po wyścigu. No emocje były ogromne. No, tego oczekiwaliśmy, tego w zasadzie oczekujemy od kierowców, że pokażą te emocje, że pokażą ten charakter, że spod tego kasku, kombinezonu kierowcy mocno schowanego w samochodzie, którego emocje zwykle poznajemy tylko przez te komunikaty, które wychodzą przez ten otwarty kanał. No i zobaczyliśmy te emocje. Sebastian Vettel był wściekły, nie dziwię się, raz pewnie na decyzję, dwa chyba też na siebie, bo on wie, że ten błąd spada na jego barki. No i doszło do złamania tego protokołu. Sebastian Vettel pomieszał trochę szyki organizatorom. Ja przypomnę tylko, że w dwa tysiące drugim roku w czasie Grand Prix Austrii doszło też do podobnego zamieszania i Ferrari wtedy zostało ukarane karą miliona dolarów za złamanie tego protokołu związanego z ceremonią. Ja mam nadzieję, że tutaj takiej sytuacji nie będzie, że nie będzie kopania leżącego, no bo Sebastian Vettel no, przegrał w zasadzie ten wyścig na własne życzenie, dodatkowo jeszcze ta kara i, i te wszystkie okoliczności, te duże emocje. No bo Sebastian Vettel w tym momencie wyścigu, kiedy te emocje zwykle opadają, stworzył nam niesamowite widowisko, niesamowity, niesamowity show.
Mieliśmy z tego dobrą zabawę, myślę. Widzowie na całym świecie patrzyli z otwartą buzią na to, co się za chwilę wydarzy, co za chwilę wymyśli Sebastian Vettel. Na ten w taki niewulgarny sposób, bo pamiętamy, że Sebastian Vettel ma już kilka uwag w zeszycie. Przypomnę chociażby tą wiadomość dla Charliego, za którą też mu się oberwało, więc ta przeszłość, jeżeli chodzi o relację Sebastian F I A, już jakaś niedobra jest. No i teraz mamy kolejną sytuację na to przestawienie tych tablic z numerami. Dla mnie majstersztyk. Myślę, że takich momentów w czasie wyścigów powinno być więcej. To było niewulgarne, tak jak już powiedziałem, ale bardzo dosadne. No i ten gest Lewisa Hamiltona na podium, kiedy zaprosił Sebastiana na ten najwyższy stopień. Tutaj trzeba też oddać obu kierowcom dziewięć tytułów mistrzowskich. Ogromne doświadczenie, ogromny szacunek. Już wczoraj, nie wczoraj, tylko w zasadzie w sobotę po kwalifikacjach zwróciłem uwagę na to, że mimo że jeden z nich przegrał te kwalifikacje, to obaj stanęli obok siebie, rozmawiali, uśmiechali się, rozmawiali na temat samochodu. Chyba Ferrari. Lewis dopytywał o coś Sebastiana Vettela, no ale to wszystko w bardzo dobrej atmosferze. I podobnie było wczoraj oczywiście w tym pokoju, kiedy kierowcy mieli czas na ochłonięcie. No było naprawdę gęsto. W zasadzie te gadki Lewisa Hamiltona to były takie gadki jak o pogodzie, żeby tylko coś się wydarzyło. No w końcu realizator chyba nie doczekał się niczego ciekawego. Transmisja uciekła gdzieś na, na kibiców, na mechaników. No ale już na samym podium Sebastian Vettel, mimo tej frustracji, mimo złości takiej sportowej, przerwał w zasadzie rozmowę Lewisa Hamiltona z prowadzącym wywiad z Martinem Brundle i powiedział: nie buczcie na Lewisa, on sobie na to po prostu nie zasłużył, on wykonał swoją robotę. Oczywiście Lewis Hamilton nie omieszkał wspomnieć o tym, co się wydarzyło na torze, to on naprawdę zapoczątkował tą, ten cały proces, który doprowadził do ukarania Lewisa, Sebastiana Vettela. Natomiast Sebastian pewnie będąc w tej sytuacji zrobiłby dokładnie, dokładnie tak samo. Trudny weekend do, do oceny, jeżeli chodzi o to, co wydarzyło się na torze. Jeszcze raz czekam na to, co się wydarzy i mam nadzieję, że ten proces dojdzie do skutku, bo tam chyba telemetria będzie kluczowa. Ujęcia z kamer umieszczonych w samochodach, to, czym kierował się Sebastian, wykonując ten drugi manewr. Jeżeli było tam spojrzenie w lusterko i dopiero wtedy wykonanie tego, tego manewru. Choć Karun Chandhok, analizując tą sytuację w telewizji Sky wspólnie z Jensonem Buttonem, wskazali, że również ten drugi ruch kierownicą był wywołany spadnięciem tylnych kół Starki, tym, że Sebastian Vettel za szybko chciał wyjechać z tej sytuacji, chciał bronić tej pozycji, ale zrobił to zbyt szybko, być może za zbyt mocno uderzył w pedał gazu. No, No ale jeżeli nie widział Lewisa Hamiltona, to po co on miałby uderzać w ten pedał gazu? To są wszystko niuanse, to są wszystko detale i one są ukryte w telemetrii zarówno jednego, jak i drugiego samochodu. Sędziowie mają do tego dostęp, a dzięki temu protestowi i my to wszystko zobaczymy. Wolałbym, żeby ten wyścig rozstrzygnął się bez tych kontrowersji na torze, żeby panowie walczyli koło w koło, pokazali, kto danego dnia jest lepszy, lepiej dysponowany, komu zespół przygotował lepszy samochód, lepszą strategię. Stało się inaczej. Myślę, że te słowa kierowane przez wielu kibiców, że wczoraj na, na torze w Kanadzie umarła Formuła jeden, to są e, słowa na wyrost. Takich sytuacji było wiele, takich kontrowersji było wiele i będzie jeszcze wiele i bardzo dobrze, dzięki temu ten sport po prostu żyje nie tylko w piątek, sobotę, niedzielę, ale przez cały następny tydzień i te dziewięćdziesiąt sześć godzin, które ma Ferrari na złożenie tego oficjalnego protestu, to też będzie taki czas wyczekiwania, czas dyskusji, to nam rozciągnie tą sytuację jeszcze dalej w czasie. W zasadzie myślę, że cały najbliższy tydzień będziemy po prostu skupiali się głównie na tym temacie. I bardzo dobrze, takich analiz, jak zrobiła telewizja Sky, będzie pewnie jeszcze wiele. Patrzcie uważnie w każdą z nich, w każdej pewnie znajdzie się jakiś detal, który może zmieni wasz punkt widzenia na tą sytuację. Ja nie mam takiej jednoznacznej oceny, czy to była słuszna decyzja, czy nie. Cały czas czekam na to, co wydarzy się dalej. Z punktu widzenia regulaminu sędziowie zrobili to, co do nich należy. Było przewinienie, przyznali karę. Z drugiej strony, biorąc pod uwagę te okoliczności łagodzące, gdyby tej kary nie przyznali, nic złego by się nie stało. Myślę, że mniej byłoby kontrowersji i krzyku niż teraz. Czekam na rozwój sytuacji, pewnie wy podobnie. Zobaczymy, co się wydarzy. I na tym kończę dzisiejsze wydanie magazynu Echa Padoku. Tak na nie gorąco, ale ciepło chciałem skomentować tę sytuację dotyczącą tych najważniejszych wydarzeń. A co do reszty, spokojnie, wkrótce analiza tego, co działo się na przestrzeni całego wyścigu, na przestrzeni wszystkich zespołów, bo tam też były ciekawe elementy, ciekawe kwestie, o których warto powiedzieć, ale już nie w tym materiale, dlatego zapraszam Was już teraz na kolejne wydanie. Żegnam się z Wami, do zobaczenia, cześć.